Dzień dobry moi drodzy, witajcie na Polach Książkowych. Przychodzę dzisiaj do Was z filmem, na który w ogóle pytanie padło w Q and A, czyli które książki chciałabym, żeby zostały zekranizowane. I taki film miałam w planach zrobić i właśnie miał on być w planach teraz nawet, więc bardzo dziwny zbieg okoliczności. Ale słuchajcie, jest taka kwestia, że nie będę tylko, jakby pochylę się trochę bardziej nad tym tematem, nie będę tutaj tylko rozmawiać o tym, które by miały zostać zekranizowane, ale nawet jest pewna książka, którą widzę jako przedstawienie w teatrze, jako sztukę. Też podzielę trochę te książki na takie, które miały być miniserialem, serialem, zwykłym filmem, jaka stacja według mnie by się do tego najbardziej nadawała, więc myślę, że bardzo ciekawy temat. Zaczynajmy. No i tak, oczywiście tutaj mam ściągi wszelakie, dlatego że nie sposób byłoby spamiętać jeszcze z moją pamięcią, to już w ogóle. <laughs> Więc zacznijmy sobie od mojego ulubionego autora, czyli od Kena Folletta. No więc tak, została zekranizowana chyba jest miniserial albo serial z Filarów Ziemi. Tylko że jakoś tak ja na przykład, ba-, znaczy bardziej mnie ciągnie do tego, żeby została zekranizowana ta trylogia Stulecie. Dlatego, że tam mamy naprawdę fantastyczne, fenomenalne połączenie tego wszystkiego, co się działo w dwudziestym wieku, po prostu we wszystkich praktycznie krajach, takich, wiecie, <laughs> no, na tyle, ile pozwala rozbudowanie fabuły, ale mamy czasy przedstawione, jak to kiedyś wyglądało w Rosji, jak wyglądało to w Niemczech, w Wielkiej Brytanii, jest chyba nawet Austria wspomniana, Stany Zjednoczone, cały rozwój na przykład Stanów Zjednoczonych, to jak wyglądały Niemcy w trakcie podziału i w ogóle no, w trakcie budowania muru berlińskiego, jak to wszystko wyglądało w Rosji. No i tutaj akurat Ken Follett ma bardzo rzetelne źródła, jeżeli chodzi o informacje, więc uważam, że to byłaby naprawdę mega sprawa. I ja tak troszeczkę, tak jak nad tym myślałam, to bardziej bym to widziała jako serial, dlatego że to jest tak rozbudowane. Oprócz tego jeszcze, jeżeli by się trafił ktoś konkretny, kto by to stworzył, to by można było jeszcze bardziej rozbudować tę książkę, bo książka jest i tak gruba, więc wydaje mi się, że gdyby właśnie to rozbudować w formie serialu, można by pokazać jeszcze więcej. No i tutaj kolejną książką, którą bym chciała, żeby została zekranizowana, to jest oczywiście Igła. <laughs> Igła to byłby fantastyczny film. E, to jest coś, co naprawdę bardzo bym chciała, żeby było coś, coś na kształt Incepcji. W sensie chodzi mi o taki cały wygląd tego filmu, żeby to właśnie było W tym klimacie. Wiem, że to są dwa zupełnie różne e, gatunki i w ogóle, ale taki klimat mi trochę pasuje. I jeżeli jeszcze chodzi o Kena Folletta, no to oczywiście na czasie byłoby Nigdy. Fajnie by było właśnie jakby twórcy, którzy by się ewentualnie, by ktoś może chciał zekranizować Nigdy, to jest bardzo mocno na czasie. Myślę, że to byłby bardzo popularny temat, tak samo jak, nie wiem, no na przykład był koniec świata przewidziany na dwa tysiące dwunasty rok, no i też przecież wychodziły filmy o tej tematyce. I tak samo tutaj e, akurat Ken Follett przewidział wojnę, <laughs> więc wydaje mi się właśnie też, że ten temat wojny nuklearnej nawet byłby po prostu bardzo taki sprzedajny. I ogólnie fajnie byłoby to zobaczyć, bo też naprawdę i tutaj właśnie taka szybka akcja by się działa, że mamy jeden, mamy akcję tu, potem przeskok tam i tak dalej, tak jak właśnie są na takich filmach katastroficznych typowo. I przejdźmy sobie teraz do fantastyki. To będzie tak nie po kolei, dlatego że ja przeglądałam wszystkie książki, które czytałam, <laughs> więc będzie bardzo nie po kolei. No ale przejdźmy sobie do tej fantastyki. No i tutaj mam Sarah J. Maas. Sarah J. Maas z Dworami, nie czytałam Szklanego Tronu, ale z Dworami to jak najbardziej fajny początek właśnie jest taki mega ciekawy, dlatego że tutaj mamy, to się jakoś fachowo nazywa, zapomniałam jak. Oczywiście mam na końcu języka, no ale wytłumaczę pokrótce, że jakby to pierwsza część opiera się na, chyba tak, bo tam mamy jakby motyw Pięknej Bestii. I, i to naprawdę byłby też fajny, fajny bardzo serial. I właśnie to bym widziała coś takiego jak Pamiętniki Wampirów, coś w tym stylu, właśnie stacja C W by naprawdę tutaj była spoko. No i właśnie kolejna książka, którą ja uważam, żeby się nadawała, no to jest Dywan z wkładką. Zresztą sama autorka twierdziła, że widziałaby na przykład Joannę Liszowską w, w kreacji Tereski Trafnej. I właśnie tutaj ja bym się pochyliła bardziej nad tym, żeby to było w formie sztuki, dlatego że to jest komedia kryminalna. I, i akurat teatr ma to do siebie, że tam robi się komedię, robi się właśnie takie śmieszne rzeczy, z których widzowie mają się śmiać, powodować. I tutaj myślę, że byłoby takie bardzo duże pole do popisu dla twórcy scenariusza, który by po prostu nawet podkręcił to wszystko, by, by pokazał jakieś wszystkie potknięcia Tereski, jakieś, nie wiem, <laughs> wygrzebywanie kasztanków jej z kieszeni. I ja na przykład nie widzę tego na wielkim ekranie, ale jako sztuka w teatrze uważam, że miodzio. Następna książka to e, <laughs> książka może trochę zapomniana przeze mnie, e, trochę książka, o której w ogóle praktycznie ostatnio nie mówię, w ogóle nie mówię, e, no to Silva Rerum. I to jest książka z elementami mm, realizmu magicznego. I tutaj też to by było bardzo fajne na film. I to jest ogólnie taka książka, w której gdzieś tam naszym bohaterom cały czas towarzyszy nieszczęście. Nie mają oni na przykład, nie wiem, no szczęście do tego, żeby być ze sobą i tak dalej. No, <laughs> ale, ale to bardzo głęboko przedstawiłam. To jest naprawdę bardzo ciekawa książka, obiecuję. Ale właśnie mamy y, cały czas takie przeciwieństwa losu. Naprawdę fajnie było, gdyby wziął się za to jakiś reżyser, który po prostu przedstawiłby jakoś też ten tragizm tego wszystkiego, te właśnie te, te ciążące nieszczęścia i też te elementy realizmu magicznego. One by fajnie tutaj, jeżeli czytaliście tę książkę, to, to <laughs> będziecie wiedzieć, o co mi chodzi, ale to jest tak mało popularna książka. Są tutaj na przykład takie, mm, takie rzeczy typu, że ktoś jest owiany jakąś legendą diabła czy coś tam i fajnie by było tutaj na przykład wstawiać takie wstawki z takim twistem, tak jakby pod, podkręcony, wiecie, taki e, machający się obraz i tak jakby takie przebłyski, przewidzenia osoby na przykład takiej jako kogoś innego e, i, i tak dalej. Tak samo właśnie tutaj jest bohaterka zamknięta w zakonie i też fajnie było na przykład te zakonnice jakoś tak taki zrobić właśnie ten twist, taki, te, ten taki przeskok nagły, jakby wiecie, taka chwila takiej, takiej zmiany, ale to by było spoko, ja już to tak widzę. <laughs> Dobrze, kolejny film, też realizm magiczny. I oczywiście nie byłabym sobą, jakbym nie wspomniała tutaj o Czarnym Mieście. E, Czarne Miasto jednak widzę troszeczkę inaczej niż Silver Room. E, Czarne Miasto bym widziała jako coś takiego, tam jest jakby dużo takich wspomnień, dużo takiej mgły, dużo czegoś takiego, wiecie, takiego ciepłego. Nie mogłabym się doczekać ekranizacji tego, <laughs> naprawdę. Dobrze, a więc następne przejdźmy sobie do Czasu żniw. I to jest książka, właściwie seria, którą bym widziała na przykład, dla mnie to jest tożsame praktycznie, jeżeli miałby się stworzyć film, on by poleciał na fenomenie Igrzysk Śmierci, Niezgodnej, Więźnia Labiryntu, to, to na pewno by poleciało na tym właśnie fenomenie, więc uważam, że Czas żniw jako właśnie przedstawiony, nie wiem, że porywający jak Igrzyska Śmierci, coś takiego, to na pewno, na pewno to by poszło. Kolejne książki to jest właściwie seria i to jest, um, to jest seria z Robertem Kreftem, czyli Przemysław Żarski i jego trylogia Ślad, Blizna i Cierń. I ja na przykład właśnie widzę to w takim klimacie typu, wiecie, jak są to takie T V N-owskie produkcje, takie bardziej mroczne, takie właśnie kryminał, zabójstwo, coś tam, może coś takiego jak Chyłka i tak dalej.
Coś właśnie widziałabym to w takim klimacie, ale na pewno nie takiego serialu długiego, ale takiego mini serialu, takie osiem odcinków na serię, jakby to przedstawili jako Dark. Właśnie, może właśnie też fajnie było, jakby Netflix się za to wziął i, i przedstawił tę serię tak właśnie jak Dark. Fajnie było, jakby to byli podobni twórcy o podobnym myśleniu. I uwaga, książka, która jest już właściwie zekranizowana, ale jej jeszcze chyba nie ma na ekranach. E, tak, dobrze spojrzałam. E, Gdzie śpiewają raki, czyli film, który ma swoją premierę dokładnie dwudziestego szóstego sierpnia w Polsce, na świecie chyba w czerwcu, z tego co kojarzę, ale tak nie mogę się doczekać, jestem tak szczęśliwa, że wypuścili tę ekranizację i oczywiście zapraszam Was do obejrzenia tego filmu, bo uważam, że będzie warto. Kolejną książką, którą bym chciała właśnie, żeby została zekranizowana, Była sobie rzeka. I Była sobie rzeka to jest taki właśnie ciemny, jako taki ciemny, mroczny film, taki bardzo, wiecie, przygaszony, stonowane kolory, jakaś taka właśnie tajemnica, ale to było, no, to by było super. I to koniecznie jako film, na pewno nie żaden serial i w ogóle, tylko właśnie taki film, bardziej w takim klimacie, że jest tak ponuro. No i oczywiście idąc za ciosem, też fajnym, fajną opcją byłoby, jakby została zekranizowana trzynasta opowieść i właśnie yy, już w nie tak mrocznym wydaniu, jak Była sobie rzeka, tylko właśnie trzynastą opowieść to widzę jako bardziej takie coś z taką tajemnicą, yy, że jest po prostu jakaś opowieść i dzieje się w tle yy, właśnie, wiecie, <laughs> przychodzi sobie dziennikarka, spisuje opowieść, tak to się wszystko zaczyna. No i właśnie nasza główna bohaterka, nasza pisarka, bo tak właśnie się dzieje w trzynastej opowieści, zaczyna snuć swoją historię. No i właśnie, żeby były tak, jak ona zaczyna opowiadać i żeby w tle się to wszystko pokazywało, żeby się pokazywało tą całą historię, ale to by było super. I, i tak lecąc po prostu <laughs> dalej po serii butikowej, to na pewno chciałabym, żeby zekranizowano Kate Morton i Milczący Zamek. Ja wiem, że mi się ta książka średnio podobała, ale ona ma taki potencjał na film, dlatego że ona w swojej konstrukcji po prostu była zła. Historia była ciekawa i też na przykład gdyby od razu zaczęto robić, wiecie, pozamieniać kolejność w ogóle w tej książce, dać, dać na sam początek takie mniej więcej wiecie, takie przebłyski wyjaśnienia, o co chodzi. Dopiero potem tą historię całą wplatać, to by było naprawdę super. No ja miałam problem z tą książką, że ona mnie od początku nie zaciekawiła, że ja nie byłam ciekawa dlaczego, skąd ta prawdziwa historia człowieka z błota, no bo dla mnie to <laughs> jak jakiś potwór z bagien brzmiało, e, a żeby właśnie, nie wiem, takiego, wiecie, jakbym na samym, jakbym na samym początku wiedziała, o co chodzi, może to by było inaczej. Kolejna książka to Wojna Makowa. I to była też książka, która na samym początku mnie zachwyciła, potem miałam takie research super, jeżeli chodzi o rzeczy różne strategiczne, wojenne i tak dalej. Rebecca Kuang zrobiła naprawdę super robotę, ale po prostu to zakończenie było takie trochę do bani. Ta książka jest na tyle taka bezpośrednia, że tam nikt, wiecie, nikt się nie buja w jakieś, nie wiem, półsłówka i tak dalej, więc moim zdaniem taki klimat wyjęty z Gry o Tron, bomba, H B O ma gotową produkcję po prostu um, i przyciągnięcie, no uważam na pewno tysiące, tysiące widzów przed ekranem. I od razu może wspomnę o trylogii Licaniusa, no bo to też byłoby super, tylko że to jest takie, właśnie nie wiem, bo to jest niby młodzieżowe, niby trochę dorosłe, niby właśnie na początku trochę młodzieżowe, potem już ma taki mocno dorosły klimat, ale tak przynajmniej jest w moim mniemaniu, więc ja to bym po prostu albo jako film, albo jako taki serial typu Wiedźmin. O właśnie, żeby to było zrobione tak jak Wiedźmin, takie bardziej poważne, mniej nastolatkowe, żeby na przykład po prostu przenieść, yy, przenieść tego głównego bohatera nie do jakiejś tam szkółki, tylko na przykład, że on już jest na takich, wiecie, yy, studiach i, i ten cały klimat jest taki yy, poważny, wiedźminowski, a nie, że oni po prostu sobie jakieś, nie wiem, robią czary mózgiem. Yy, tylko właśnie, żeby to było takie na poważnie i w ogóle, no to by miało wtedy sens. I takie właśnie osiem dziesięć odcinków na książkę. Mega. Kolejną książką taką bardziej baśniową, mitologiczną, nikogo też to nie zaskoczy, byłaby Kirke. Kirke to jest, to jest chyba jedno z takich moich marzeń, żeby to zobaczyć. Takie, wiecie, tak samo uważam, że pieśń o Achillesie powinna zostać zekranizowana. I tutaj bym to śmiało widziała na dużym ekranie, przygody właśnie Kirke, jak do niej tam przychodzili, tak samo Achilles, sztos. No i tak, mam dwie książki, które po prostu jak spojrzałam na nie, to sobie wyobraziłam ich ekranizację, ale ona była tak zła. Rozumiecie to?
Widzę ekranizację przed oczami, ale ona jest okropna. Dlatego, że są to polskie książki i, i widzę to w wykonaniach polskich twórców i jakoś tak jest dziwnie. Czyli Lęk Tomasza Sablika i koniec baśń o mieście, w którym zawsze pada deszcz i skończył się świat Bartłomieja Grubicha. Dlaczego ja się tak trochę z tego naśmiewam? <laughs> Dlatego, że koniec to jest taka bardzo surrealistyczna wizja końca świata, a lęk to jest taki trochę horrorowy i tak dalej. Na przykład, nie wiem, nie wyobrażam sobie polskiej produkcji, gdzie na środku polany jakaś naga laska odprawia czary. <laughs> To takie to dziwne. E, sorki, że się z tego śmieję. Może to nie jest wcale śmieszny temat. Może by był ktoś, kto by się za to mógł zabrać, ale bardziej to widzę jako taką produkcję amerykańską, ale właśnie z... I w takiej amerykańskiej wersji. Oni lubią takie, wiecie, takie filmy i, i są dobrzy w tym, które po prostu na przykład właśnie tak jak tutaj choroba opanowała cały świat i tylko oni zostali i tak dalej, więc, więc to było spoko, tym bardziej, że to też się kończy takim, że nie wiadomo, o co chodzi, więc naprawdę super. No a koniec, no to już jest taki surrealizm i nie wiem, jakoś nie potrafię sobie wyobrazić polskich twórców, żadnego polskiego aktora w tym, chyba żeby ktoś się za to zabrał, mm, taki bardzo ambitny, osoba o takim świeżym umyśle i tak dalej, to by myślę, że mogłoby pójść, ale jak na początku, jak na początku sobie to wyobraziłam, to miałam takie, <laughs> Boże święty, ale to było dziwne. Dobrze, Santa Montefiore, tu i teraz. Tu myślę, że mogłoby to bardzo fajnie polecieć um, na sławie pamiętnika Nicholasa Sparksa. Um, po prostu uważam, że to jest jeden z takich fajniejszych, ważniejszych filmów, ważniejszych książek z, z taką, wiecie, z, z fabułą fikcyjną, która przedstawia demencję starczą. I tak, i taki bardzo dziwny film, który mógłby powstać, to byłby Testament Niny Wagy, akurat z serii skandynawskiej jest ta książka. I to jest bardzo, bardzo ponura książka. To jest książka z takim naprawdę bardzo takim mocno życiowo pesymistycznym, taka wiecie, ostra bieda w domu i tak dalej. Wszystko, cała akcja dzieje się tak powoli. Tak naprawdę tutaj mamy tylko spotkanie tego rodzeństwa i w trakcie tego spotkania rodzeństwa, w trakcie tych, no powiedzmy, oni się tam spotykają co jakiś czas i to trwa, ale w trakcie tego poznajemy historię też tego rodzeństwa i tak dalej. I to też by było fajnie właśnie w takich stonowanych kolorach, takich przygaszonych, bardziej takich niebieskich.
I, i po prostu, żeby wszystko tak się wolno działo, że na przykład, wiecie, i tak bardziej bez, bez słów, bardziej bez dialogów, same praktycznie takie sceny, takie wiecie, takie bardzo mocno melancholijne, takie, żeby obraz e, mówił sam za siebie. Nie wiem, jak zwykle, czy ja dobrze tłumaczę. E, dobrze, co tu mamy? Z takich poważniejszych filmów właśnie Grona Gniewu. Ja wiem, że były chyba co najmniej dwie ekranizacje. Jedna była na pewno z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, druga z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, chyba pierwszego albo dziewięćdziesiątego. Nie wiem, chciałabym obejrzeć te starsze ekranizacje, ale też bym chciała, żeby powstała nowa, żeby to było odświeżone, bo to jest naprawdę ważna powieść, więc to by było spoko. I z takiej właśnie w tym klimacie podobnym, no to Rdza Jakuba Małeckiego. To też jest taki film, który się nie kończy puentą, który się nie kończy jakby... <laughs> Grona Gniewu kończył się sceną jakąś tam z puentą, ale yy, akurat jeżeli chodzi o Rdzę, to tutaj fajny, powstałby fajny taki polski film, typu na przykład, nie wiem, mam przed oczami na przykład Cześć Tereska albo coś w tym stylu, żeby właśnie to było w takim klimacie zrobione. Z takich historycznych filmów może Spotkajmy się w Maroku, to jest książka, którą czytałam ostatnio i ona tutaj przeplata w środku losy Grace Kelly, więc to też by był fajny obraz, takie odświeżenie tej postaci. Na pewno też dużo osób poszłoby na to do kina. Zresztą to po prostu romans z naprawdę fajnym tłem, z fajnym zakończeniem, moim zdaniem mega. I tak trochę horrorowo, czyli Wróć przed zmrokiem. Wróć przed zmrokiem właśnie fajnie by wyglądało ze względu na te linie czasowe, na te przebitki. Dajmy na to, wiecie, na przykład, bo to chodzi o to, że, po, że powstała książka o nawiedzanym domu, którą przeżył sam autor tę historię. No i jego córka po latach wraca do tego domu, żeby się z nim jakby rozprawić, odnowić go, sprzedać i takie tam rzeczy. No i ona zaczyna przeżywać to samo, co przeżywali jej rodzice. I właśnie fajnie by było, jakby ona na przykład, nie wiem, słyszy tam gdzieś grający gramofon i idzie, dajmy na to, wiecie, trzyma się poręczy, idzie na górę, zachodzi na górę i już mamy scenę z przeszłości, że to jej ojciec tam idzie na przykład, no nie? To by było fajne, fajnie, bo jakby ktoś tak zrobił. No i co? No i na koniec coś bardzo lekkiego, czyli um, Nevermoor, przypadki Morrigan Crow. I to by było właśnie takie fajne coś, coś dla fanów Harry'ego Pottera. Myślę, że to było właśnie takie mm, fajny, Taki, nie wiem, dla dwunastolatków, trzynastolatków, taki właśnie fajny, fajny film, na który warto byłoby się wybrać do kina z elementami magicznymi. Fajnie by tutaj e, zagrało C G I. No uważam, że tutaj jest bardzo duże pole manewru. O, myślę, że to byłoby coś w stylu Fantastycznych Zwierząt. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to podobny, e, podobny klimat mógłby z tego wyniknąć. Zresztą jak sobie wyobrażałam książkę, to właśnie w tym klimacie. No i tak, misiaczki, robaczki, to jest, to jest właśnie koniec, to jest ta moja lista, jest okropnie długa, ale po prostu ja i tak czytając książki zawsze je sobie wyobrażam, ale są takie, że na przykład bym chciała zobaczyć w innej odsłonie, inaczej, albo, albo właśnie, że z chęcią bym po prostu obejrzała taki film. Albo jest jeszcze taka opcja, że ja jestem taka, że bardzo, <laughs> jak zresztą zauważyliście, wiele z Was mówi, że opowiadam entuzjastycznie o książkach. No i właśnie o to chodzi. Ja bym chciała zachęcić do czytania, ale są osoby, które nie czytają książek, które wolałyby obejrzeć film. A jest mnóstwo, mnóstwo ciekawych historii, które chciałabym, żeby ludzie poznali i żeby poznali twórczość danego autora chociażby przez film, żeby to, co on wymyślił w swojej książce, żeby chociaż też miał jakiś dodatkowy zarobek na filmie dzięki tym ludziom, którzy by poznali jego twórczość właśnie w takim przekazie, bo kurczę, no są ludzie, którzy mają łeb i, i mają pomysł i niektóre książki są naprawdę ważne i niektóre książki mają taki ogromny przekaz i fajnie było, jakby ten przekaz też trafił do osób, które nie czytają książek, które na przykład wolą obejrzeć film i ja bym była strasznie zadowolona, jakbym się mogła właśnie podzielić, wiedząc, że <laughs> wiedząc, że po prostu ktoś ogląda film i ja czytam książkę i wiem, że ta książka jest zarąbista i wiem, że to poszło dalej w świat i że więcej ludzi to zna. No, tak, ja bym chciała, żeby, <laughs> żeby wszyscy czytali książki. Nie no, wiadomo, dla każdego coś innego. Ale właśnie, no, też w sumie ten kanał powstał dlatego, że nie miałam komu gadać o książkach. A jak chciałam komuś pogadać o książkach, to było takie, no, no, spoko. <laughs> I wiecie, i to takie, y, taka konsternacja, jak ktoś ci opowiada swój sen i myśli, że matko, jaki ten sen był wyrąbisty i w ogóle, a ty masz takie, mhm, okej. <laughs> To to właśnie mam wrażenie, że tak się czują osoby, którym opowiadam o książkach i które nie są zainteresowane tematem. No, w skrócie. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Oglądajcie Pola Książkowe, subskrybujcie, komentujcie, napiszcie, jaki film Wy byście zobaczyli, z jaką książką, z jakiej książki. Dobrze, więc dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za oglądanie i do zobaczenia na razie.